I jeszcze, proszę Państwa, jest pan Bosak, który znowu nam tłumaczy, że coś się nam wydawało, że to nie o to chodziło. Tutaj dziennikarka Gazety Wyborczej pyta o konkret, o tego, co z Ruchu Narodowego, o jego kolegę, o rozmowach z Mateuszem Morawieckim, z Dworczykiem, a Bosak w zaparte, proszę Państwa, w zaparte, nic takiego nie było, to są domysły dziennikarzy. Nie potraficie czytać. Dziennikarze nie potrafią czytać ze zrozumieniem. Tam wcale nie było w mailach Dworczyka. Proszę Państwa, no Dworczyk z Morawieckim mówi szyfrem, tak? Tam pewne rzeczy nie padają wprost, bo proszę Państwa, w polityce jak ktoś mówi otwartym językiem wprost, to jest usuwany z polityki. Tam zostają tylko w polityce ludzie, którzy rozumieją półsłówka. I pan Bosak jest w polityce. On doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że Dworczyk pisze do Morawieckiego pewnym szyfrem. Dziennikarka pyta na temat korespondencji Winnickiego i Dworczyka, a Bosak nie, wydawało się pani.
Panie Przewodniczący wiedział o układaniu się pana Winnickiego z PiS-em?
Nie było żadnego układania się z PiS-em.
Mailek Dworczyka o czymś innym świadczy.
Mail oczywiście, oczywiście.
Może zacytuję. Pan minister Dworczyk pisał do premiera Morawieckiego, proszę mi pozwolić skończyć.
Mail Dworczyka.
Prosiłem, aby tonował ataki na nas, co obiecał czynić.
No właśnie, czyli mamy do czynienia z mailem, który potwierdza rzecz, o której ja mówię publicznie od wielu lat. To znaczy, że pisowcy do nas wydzwaniają, próbują się spotykać i próbują nas przekabacać, a my jesteśmy na to odporni.
No ale z tego maila wynika, że się przegapacono, że no jest tu nawet
Nie. Wynika z tego maila, jeżeli się go czyta ze zrozumieniem, że nawet sam Dworczyk w to nie wierzy.
co obiecał czynić i później było, że rzeczywiście no, że zadowolenie, że z zadowoleniem przyjął to, że obiecał wam czynić, tak.
Uśmieszek, emotikonek smile, tak? Co to znaczy? Ale pani redaktor, proszę nie być naiwną. Pisowcy nie są naiwni, Morawiecki nie jest naiwny i Dworczyk nie jest naiwny.
Ja nie jestem naiwna, wiem, co się dzieje w kuluarach.
Oni przychodzili.
Panie Bosak, pan Urbaniak czy Urbański z Konfederacji, lider, wyraźnie na forach Konfederacji tłumaczył, że trzeba głosować w drugiej rundzie na Dudę, bo jeżeli wygra Trzaskowski, to wymieni kancelarię, a także tam są nasi ludzie. Ja nie wiem, proszę Państwa, tutaj mnie załamuje nawet dziennikarka Gazety Wyborczej, że do takich prostych informacji nie potrafi dotrzeć. Tak, Konfederacja nakłaniała na głosowanie na Dudę w drugiej turze, tylko robili to kanałami. Oficjalnie mówili, że są neutralni, ale wszystkich powiadomili, że mają głosować. Proszę Państwa, tak bezczelnie się wypierają, że naprawdę to... Jakie to te hasła, panie, jakie te wartości? Bóg, honor, ojczyzna, tak? Honor, tak? To jest cały honor Konfederacji.